Witam Was ponownie na moim kanale. Kilka minut temu dodałem Wam film o airdropie giełdy ByBit. Można było tam zgarnąć naprawdę mega kasę. Wróćcie sobie do niego, zobaczcie, ile udało mi się tam zarobić. A tutaj mam Wam do przekazania kolejną informację od Waggle Network. Możemy starać się o tikety. Należy zrobić dosłownie kilka zadań, podłączyć swój portfel, zacząć followować Twitter, Telegram, no i mamy tikety. Możemy ich zdobyć maksymalnie 5, a jeżeli będziecie polecać swoim znajomym swój link, możemy zwiększyć swoje szanse, dostając kolejne tikety. Przejdźmy już na ekran mojego komputera, ponieważ ciężko mi się dzisiaj nagrywa, jestem przeziębiony, kaszel przerywa mi mówienie, nagrywanie, dlatego przechodzimy już na ekran komputera, pokażę Wam, co konkretnie należy zrobić krok po kroku. Pamiętajcie, to nagranie to też nie jest porada inwestycyjna, ok? Hej. A więc na początku klikamy w link, który znajduje się pod tym nagraniem, otworzy Wam się taka strona, klikamy Connect Wallet, wybieramy portfel Sollet, na pewno macie już ten portfel, bo robiliśmy zadania z tym portfelem już wielokrotnie, klikamy Sollet. I jak już portfel mamy podłączony, tutaj mamy do wykonania dwa zadania, klikamy sobie w tym miejscu, Join, ok, ja już jestem, klikamy Next, Join, klikamy Next, Confirm. Dobra, to mamy zrobione, jak widzicie drugi ticket mi się tutaj ukazał i klikamy Twitter Task. Musimy kliknąć Retweet i klikamy odpowiedź. Teraz przechodzimy na profil, tweety i odpowiedzi i to jest ten tweet. Klikamy w tym miejscu, to jest nasza odpowiedź, kopiuj link, wracamy tutaj, wklejamy, submit. No i zadanie mam wykonane. Wy prawdopodobnie będziecie mieć dwa dodatkowe, aby followować określone konta. Ja już je miałem obserwowane, więc nie musiałem tego robić. No i zobaczcie, mam 5 ticketów. Zobaczymy, czy tym razem uda się tutaj zgarnąć jakąś kasę. Oczywiście możecie polecać swój link, zwiększając swoje szanse na jeszcze więcej tych ticketów. Oprócz tego możecie zrobić sobie jeszcze kolejny airdrop, Solana Swap. Link do tego airdropu zostawię Wam pod tym nagraniem. Wystarczy wejść na Telegram, tam bot Wam powie, co należy zrobić. Nie będę tego nagrywał, bo jest to banalnie proste. Musimy wykonać kilka prostych zadań, podać swój adres BNB. Pamiętajcie, podajcie ten adres portfela, którego używacie zwykle do airdropu. Dostaniecie około 500 milionów tych tokenów, jest ich bardzo dużo. Dzisiaj właśnie ten token wszedł na giełdę PancakeSwap, a więc myślę, że warto się po to schylić. Te tokeny powinny zostać wypłacone w październiku. Po więcej informacji przyjdźcie na grupę telegramową Crypto Podróże, tam poruszamy wszystkie te wątki, będziecie na pewno na bieżąco. Także to tyle w tym nagraniu. Mam nadzieję, że to nagranie było pomocne, było wartościowe. Jeżeli tak, zostaw proszę łapkę w górę oraz komentarz, bo dzięki temu mój kanał będzie mógł rozwijać się jeszcze szybciej, a ja widzę się z Wami już w kolejnym nagraniu na kanale. Trzymajcie się. Hej!